Cześć, dziś pokażę Wam trzy sposoby na montowanie materiałów iMovie. Pierwszy to dokładna edycja. W tym trybie znajdujemy moment, od którego chcemy zacząć nasz klip. Klikamy w tym miejscu. Następnie klikamy w kółko pomiędzy klipami. Teraz klikamy w momencie, w którym chcemy, by nasz klip się zakończył. Na dole analogicznie robimy z kolejnym klipem. Czyli najpierw moment rozpoczęcia, klikamy w kółko i wybieramy moment zakończenia. Następny sposób to przycinanie klipów. Przeciągając żółty obrys zaznaczamy fragment, który nas interesuje. Klikamy gotowe. Zobaczcie, został tylko fragment, który zaznaczyliśmy. Ostatni sposób to bezpośrednie zaznaczenie klipu w bibliotece. Zaznaczamy klip tak jak wcześniej. Klikamy przycisk Dodaj wideo do projektu. Następnie przeciągamy klip w odpowiednie miejsce na osi czasu. I w taki sposób montujemy nasz film. W kolejnym odcinku Minuty dziesięć pokażę Wam, jak dodać napisy i przejścia między ujęciami. Do usłyszenia. A, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału.